Witam moi drodzy, przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem Jakie wyzwania będą przed Tobą stały? Moi drodzy, wyzwania są po to, żeby tak naprawdę je yy, przechodzić, tak? Wyzwania też niosą za sobą pewne nauki i doświadczenia, więc tak naprawdę to nie tylko jest coś, co ma nam, że tak powiem, znaczy to w ogóle nie jest coś, co ma nam, że tak powiem, zaszkodzić i uprzykrzyć życie, tylko wyzwania zawsze nas wzmacniają, umacniają nas i przede wszystkim dzięki wyzwaniom mamy więcej doświadczenia i zdobywamy pewną bezcenną naukę. Bez wyzwań życie byłoby takie, wiecie, no trochę takie nieciekawe, rutynowe, takie trochę, powiedziałabym, nudne momentami. Wyzwania jednak nas motywują i wyzwania jak gdyby podnoszą momentami adrenalinę, która tak naprawdę też jest jakimś motywatorem. Dobrze, moi drodzy, w takim razie macie trzy karty wyboru tradycyjnie. Nie patrzycie na te hasła, albo jak chcecie, to patrzycie, w zależności co do Was przemawia, czy hasło, czy rysunek, czy kolorystyka, czy ubarwienie karty. Natomiast bez dwóch zdań do trzech sekund powinno być już tutaj decyzja dokonana. Moi drodzy, zapraszam Was też na wczorajszy filmik do obejrzenia, czyli czy ktoś Ci zagraża. Był wczoraj taki filmik i jeszcze przedwczoraj, czy tam jeszcze przed, przedwczoraj, był filmik na tą pełnię, która jutro jest. Przypominam, że jutro mamy pełnię w znaku Strzelca o bardzo rannych godzinach, tak? Już w bardzo rannych godzinach wchodzimy w tą pełnię. Zdaje się piąta czterdzieści jeden, ale teraz tak z pamięci nie powiem, ale zdaje się, że piąta czterdzieści jeden. Natomiast, moi drodzy, też taki filmik był na moim kanale około dwa dni temu, na pełnię. Dobrze, w takim razie zostawiam Was z wyborem. No dobrze, zaczynamy od jedynki, dwójka, trójka czeka tradycyjnie. Szóstka ziemi, siódemka ognia i szóstka powietrza. Ja chwilkę patrzę, mówimy. Moi drodzy, już Wam powiem, co tutaj widać. Będzie sytuacja w Waszym życiu, która tak naprawdę y, będzie wymagała od Ciebie y, pewne granice, stawianie pewnych granic ludziom. I tak naprawdę y, to będziesz jak gdyby robił w własnym interesie, tak jakbyś miał siebie ochronić albo swoją postawę, swoją opinię, swoje zdanie, prawda? To może być wyzwanie, bo niektórzy z Was mają, widzę tutaj, pewne uchybienia w równowadze w dawaniu i braniu, więc tak naprawdę właśnie ta równowaga tutaj powinna być nauczona i y, spożytkowana, tak, y, tak naprawdę użyta w tej sytuacji, która będzie miała miejsce. Dlatego, że ktoś albo przekroczy Wasze granice, albo będzie chciał to zrobić, albo trzeba będzie się opowiedzieć za pewnym zdaniem, za pewną opinią, oczywiście, która będzie Waszą opinią i przez to jak gdyby trzeba będzie albo uratować siebie, już tak ogólnie mówię, no wiecie, to jest przenośnia, albo uratować swoje zdanie, swój pomysł, swoją ideę, jak zwał, tak zwał, ale tutaj robicie to dla siebie, żeby jak gdyby zaznaczyć swoją osobę i żeby być może przeforsować swoją opinię, tak, która jest dla Was ważna. Więc tutaj zdecydowanie musicie na takie rzeczy uważać, bo y, widzę, że macie niektórzy problemy z równowagą w dawaniu i braniu. Możecie albo dawać ludziom bardzo dużo, bardzo wiele, albo bardzo mało z kolei w drugą stronę. A tutaj przyjdzie sytuacja, która będzie starała się na Tobie wymusić, żebyś w odpowiedni sposób zareagował. Czyli oczywiście, żeby była zachowana równowaga w dawaniu i braniu. Jeżeli ktoś w tej sytuacji będzie Ci zabierał energię albo będzie coś wbrew Twoim interesom, to wiadomo, że tutaj trzeba to wszystko jak gdyby yy, no, przede wszystkim w swoim interesie zadziałać, tak? Natomiast jeżeli tutaj jesteś osobą, która yy, zabiera energię od ludzi, no bo też takie osoby mogą mnie słuchać, tak? Ktoś, kto yy, równowagę w dawaniu i braniu też ma yy, jak gdyby zachwianą, albo, ale w drugą stronę, no to tutaj może Ci dać los psztyczka w, los psztyczka w nos. Czyli możesz dostać sytuację, gdzie tak naprawdę przejedziesz się na tej swojej właśnie może zbyt dużej pewności siebie odnośnie tego, że wszystko się należy takiej osobie, że tylko ona, że no wiecie, ja nie mówię, że wy tacy jesteście, no ale ja wiecie, jak y, widzę karty, no to muszę mówić to, co widzę, prawda? I nie mówię konkretnie do ciebie, czy do ciebie, że to ty jesteś osobą, która nie widzi nic poza czubkiem swojego nosa. Nie, ale podejrzewam, że w tak dużej ilości osób, które mnie oglądają, zapewne też taki człowiek się znajdzie, tak? Albo może i dwa, y, dwie osoby, albo trzy, albo cztery przypadki. Więc wiecie, no, no różni są ludzie, różni ludzie też przychodzą na czytania, nikomu tutaj przecież nie zabraniamy przychodzić, jeżeli się zachowuje tak, a nie inaczej. Być może też taki filmik pewnym osobom coś uzmysłowi, prawda? Osobom, którą, którym trzeba coś uzmysłowić, albo byłoby to dla, dla ich dobra. Więc tutaj uważam, że będzie jak gdyby taki test od losu na zachowanie zdrowych granic i na przede wszystkim postawienie komuś bardzo mocnych granic. Więc uważam, że tutaj rzeczywiście Będziecie się stykać z taką sytuacją i to będzie Wasze wyzwanie. Nie będzie to łatwe, wiecie, wyzwanie nie jest łatwe, natomiast jest pożyteczne i płynie z tego nauka, doświadczenie, więc tu nikt Ci krzywdy nie zrobi. Dobrze, dwójeczka. Dwójeczka wybrała uwolni, patrzymy Wasze karty. Macie czwórkę wody, asa powietrza i świat. Tutaj to od razu widzę, o co chodzi. Moi drodzy, wyzwaniem będzie wyjście ze starego cyklu, który tak naprawdę się przedawnił już bardzo dawno temu. Kiedy to nie powiem, bo wiecie, no macie różne historie, czyli niektórzy mogą być w jednym cyklu pięć lat, a inni będą w jednym cyklu raptem dwa lata, tak? Czyli raptem rok po terminie, jak to się mówi, bo, rok, bo cykl prawidłowy trwa rok czasu. Natomiast, moi drodzy, generalnie tutaj niektórzy z Was ugrzęźli wręcz w starym cyklu, doskonale niektórzy z Was mogą sobie z tego zdawać sprawę i mogą doskonale wiedzieć, o czym ja tutaj mówię. Natomiast dla Was wyzwaniem na najbliższy czas będzie po prostu wyjście ze starego cyklu i wejście w nowy cykl, tak? Który czeka, czeka na Was z nowymi okazjami, szansami, z nowymi możliwościami. Dlatego, że tutaj już przy pierwszej karcie macie powiedziane, że ugrzęźliście w cyklu, który nic już Wam nic nie da, tak? Bo czwórka wody wykorzystane szanse, albo niewykorzystane, niewykorzystane, ale szanse, które przeszły, prawda? Tu już nie ma dla Was możliwości, szans i okazji, bo cykl się już jak gdyby wyczerpał, a Wy w nim siedzicie. Oczywiście to, że ktoś siedzi w cyklu, związane jest często z rzeczami, które zostały niezałatwione, a jak gdyby przynależały do danego cyklu, prawda? Czyli wiecie, no tutaj też niektóre rzeczy na pewno trzeba będzie załatwić, znaczy na pewno. Nie do końca da się załatwić u niektórych, ale u niektórych pewne rzeczy automatycznie załatwienie pewnych spraw i zrealizowanie pewnych spraw do końca będzie automatycznym przejściem w nowy cykl. No bo wiecie, często nas trzymają w starych, w starych cyklach rzeczy nieprzepracowane albo nieprzerobione, niezrealizowane, które tak naprawdę czekają na zrealizowanie. W momencie, kiedy to zrobisz, automatycznie jak za czarodziejską różdżką wchodzisz w nowy cykl, prawda? I tak jak mówię, z nowymi możliwościami, pokładami energii, z nowymi szansami i z nowym w ogóle, z nową jakością życia, tak? I doenergetyzowaniem Ciebie, nowymi pokładami energii. Więc moi drodzy, tutaj rzeczywiście musicie wyjść ze starego cyklu. Ja wiem, że to się łatwo mówi, ale tutaj już nic nie ma. Wiecie, już jest cykl tak naprawdę przerzuty dziesięć razy i już jest jak gdyby yy, No przerzuty dziesięć razy. I na tym, na tym zakończmy akurat wypowiedź tego, w postaci tego zdania. Moi drodzy, co tutaj jeszcze widzę? Przede wszystkim też widzę to, że niektórzy nie mogą się od czegoś odciąć, co właśnie jest blokowaniem w starym cyklu. Czyli jeżeli się od czegoś nie odciąłeś, a to jest przypisane do tego starego cyklu, to Ty przedłużasz w nieskończoność te, ten cykl i Ty go aktywujesz co roku. Czyli jakieś rzeczy powinny być tutaj raz na zawsze odcięte, bo przynależą do starego cyklu. Musicie to zrozumieć. Tutaj jakiś cykl już poszedł sobie dawno, a Wy w nim siedzicie, a nie zapraszacie, nie dajcie sobie szansy na to, żeby wejść w nowy cykl. To jest dość istotne. Tutaj u niektórych z Was musi nastąpić jakieś konkretne odcięcie w asie powietrza. To odcięcie musi być bardzo konkretne, bardzo takie, no wiecie, jak za jednym, jak to się mówi, za jednym posunięciem miecza, tak, a z powietrza. Uważam, że tutaj osoby, które wybrały dwójkę, doskonale wiedzą, co ja do Was mówię teraz. Doskonale wiecie. Większość z Was, no nie wszyscy, ale większość z Was, z Was wie, że ugrzęźliście w starym cyklu, trzymają Was sprawy, które przynależą do tego cyklu, a już dawno powinny być roz, y, rozwiązane, załatwione i przez to automatycznie przeszlibyście do nowego cyklu, więc tutaj jak gdyby no, sprawa jest prosta. Wyzwaniem będzie wyjście ze starego cyklu i wejście w cykl nowy. Dobrze, dwójeczka jest omówiona. Przechodzimy do grupy numer trzy, czyli ostatnia nasza grupa na dzisiaj. Czakra podstawy wybraliście. Jeżeli ktokolwiek patrzył na te napisy, bo niektórzy patrzą, niektórzy nie. Nie musicie patrzeć, to co Was przyciąga do danej karty, wiecie. To mogą być różne aspekty. Dobrze, Słońce, Królowa Wody i Rycerz Powietrza. Tu się muszę chwilę zastanowić. Się napiję. Nie wiem jak u Was, ale u nas dzisiaj zimno jest. U nas w mieście jest zimno i powiedziałabym, że tak nieprzyjemnie trochę, więc piję sobie gorącą herbatę. Yy, dobrze, dobrze, yy, już się skupiam. Wiecie co, tutaj yy, będą dwa troszkę inne scenariusze, ale tyczące się słowa klucz tego samego. Tutaj chodzi o jakiś związek miłosny. Tutaj chodzi o to, że albo musicie, waszym wyzwaniem będzie uwolnienie się od jakiegoś związku, bądź zdanie sobie sprawy, że związek nie ma przyszłości, ale już byście o tym wiedzieli. Też mogą być toksyczne związki i też jak gdyby uwikłanie w związkach i relacjach, które właśnie mają miano toksycznych. Czyli tak jakbyście nie poznali prawdziwego smaku miłości i godzili się na to, co jest no nie chcę tutaj takich drastycznych słów powiedzieć, godzili się na to, co jest pewnym naśladowaniem tej miłości. Więc generalnie tutaj wyzwaniem będzie albo uwolnienie, wyjście z jakiegoś cyklu, albo tak naprawdę zawalczenie o jakąś miłość. I widzicie, są dwa y, zupełnie inne tutaj scenariusze. Zawalczenie o miłość, a zrezygnowanie z miłości dla własnego dobra to są zupełnie dwa odrębne bieguny, tak? Z- zmienne bieguny. Więc tak naprawdę y, sami znacie swoje historie życiowe, prawda? Jeżeli tak naprawdę jesteście, y, no nie chcę tutaj teraz przytaczać przykładów, bo wiecie, no powiem jakiś przykład, ktoś się z, z nim będzie identyfikował, a okaże się, że w jego przypadku to nie o to chodzi, tak? Generalnie albo waszym wyzwaniem jest zawalczenie o jakąś relację miłosną, czyli tak naprawdę no zawalczenie o kogoś, tak? O jakąś relację miłosną, o jakąś miłość, albo wręcz przeciwnie. Tutaj wtedy jest wyzwaniem wyjście z toksycznych relacji, tak? Być może też waszym wyzwaniem, jeżeli jesteście singlami, jest to, żebyście dostrzegli, jakie toksyczne elementy i elementy niezdrowe funkcjonowały dotychczas w waszych wszystkich wcześniejszych relacjach i ponazywać to wszystko, ponazywać błędne schematy i jak gdyby zidentyfikować je i przez to jak gdyby wszystko dokładnie nazwać, żeby to już się nigdy w życiu nie powtórzyło, bo tutaj możecie mieć jak gdyby iluzyjne podejście do miłości też. Tutaj mogą być osoby, które w sposób iluzoryczny patrzą w ogóle na aspekt miłości, bądź przez różowe okulary tak zwane, prawda? Czyli jeżeli są to osoby zakochane, to przysłania im ta miłość świat i przysłania im jak gdyby taki zdrowy osąd, który powinien się u osoby dorosłej pojawić, tak? Osoba dorosła powinna doskonale jak gdyby wyczuć, co jest dobre, co jest złe, co jest toksyczne, co nie jest toksyczne. Jeżeli na przykład jesteście na poziomie iluzji różowych okularów, to będziecie wybielać partnera, będziecie wybielać to, co się między wami zadziewa i tak naprawdę w pewnym momencie, jeżeli już długo będziecie stać w tej iluzji, to nie będziecie już umieli nawet yy, nazwać, co jest dobre, a co nie, co jest różowe, a co jest czarne. No niestety, ale iluzja nam przysłania y, możliwości patrzenia na pewne rzeczy i my niestety, ale w tym stanie często jakiekolwiek decyzje podejmujemy od, odnośnie tych relacji i związków. No i później te decyzje są takie, a nie inne. Więc moi drodzy, trzy rzeczy Wam tutaj powiedziałam, tak jakby trzy rozgałęzienia tematu, tak? Niektórzy jako wyzwanie będą mieli zawalczenie o jakąś miłość, która jest dla nich bezcenna, ale wiecie, no gdzie, gdzie są ku temu przesłanki, a nie, że ktoś ma obsesję i chce zawalczyć. Wiecie, o co chodzi. Żeby to też nie było podszyte toksycznością.
Następnie yy, niektórzy z Was powinni dostrzec toksycz-, toksyczne relacje, w których są yy, bądź w które wchodzą w życiu, a jeszcze inni, szczególnie single, powinni jak gdyby pozbyć się błędnych schematów, które wprowadzają w relacje partnerskie, albo przede wszystkim pozbyć się, albo nie, nie pozwalać na nie, bo to też jak gdyby można w ten sposób zrozumieć. Więc moi drodzy, taki filmik nam dzisiaj wyszedł. Jeżeli się podobał, to bardzo bym prosiła o łapki w górę i komentarze. Moi drodzy, jeszcze możecie tą wczorajszą na Dzień Dziecka promocję u mnie zamawiać, czyli co pozytywnego wydarzy się do roku czasu w Twoim życiu. Taką teraz promocję mamy. Dużo osób się zgłosiło, ale jeszcze, że tak powiem, yy, myślę, że sobota jeszcze i niedziela będą możliwością na yy, zgłoszenia na tą promocję. Wiecie, żeby to też nie było, że ja to oznajmiłam w, w piątek wieczorem i już yy, koniec możliwości yy, zapisywania się. Nie, uważam, że cały weekend na to będzie, więc jeżeli ktoś jeszcze się nie zapisał, a ma na to ochotę, to zapraszam do kontaktu mailowego. Yy, promocja nosi tytuł, znaczy promocyjne będzie czytanie pod tytułem Co pozytywnego wydarzy się w Twoim życiu do roku czasu. Prosiłabym osoby, które będą chętne o, o maila oliana siedem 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 małpa w p kropka p l. Pozdrawiam serdecznie.